Y, Siemano widzowie na moim kanale. Dzisiaj znowu odcinek ze Smoku Games dwadzieścia pięć. Mam tutaj już y, nowego Salibę. Yy, tak, mam Salibę, mam Henry'ego, mam Pelego, mam no, Kamczyk, to widzieliście, i te inne karty. Yy, paczki jakieś. Missing card. Nie, nie otwieram tego. Yy, otworzę te paczki. Senegal, napastnik, Ikona, Eto, Et, Eto, Eto. No, niech będzie, ale... Liga One, Liga... Zapomniałem, że kar... paczek teraz nie otwieram Ginola. Drągowski. Yy. Otworzę to ty pięć procent. Jama... Jamajka, napastnik, woman, szał. Show, show. Sprzedaj wszystkie. Yy. Dobra, jakiego, jakiś nowy skład so zro- sobie zrobię? Na przykład za niego bym może dał Salibę. Nie, nie, nie. Tutaj Saliba. Tutaj Maldini jest git. Jest git. Yy, dobra. Zagramy sobie mecza. Yy, dobra. Yy, może koszulki. Yy, I teraz Dembele gol. Yy, ja mam jednego gola. Xavi, drugi gol dla mnie. Yy, kontuzja. Dobra, dziewięćdziesiąta minuta, wygrałem dwa zero. Zero, daję pauzę na chwilę. I już jestem. Znowu jakieś paczuszki. Tutaj Klub Pak, Włochy, lewy skrzydłowy Serie A, Lazio. Kto to? Zaccagni. No, sprzedam, sprzedam wszystko. Player piki. Yy, ten pik.
Diego Jota. Mm, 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 mm. Oh my god! O ja cię! Go se sprzedam. Kundę biorę. Ją sprzedaję. Go sprzedaję. Go sprzedaję. Albo nie, go biorę. Go biorę. No, będę miał powtórkę, bo chcę. Dobra, go biorę. Teraz już sprzedaję. Przynajmniej go biorę na wymianki jakieś. Go sprzedam. Alabę biorę. Magdetiego sprzedaję. Stama biorę. Nuno Mendeza tego samego biorę. Go biorę i go sprzedaję. Daniego Olmo biorę. Tu Leonardo sprzedaję. Tu Acuña sprzedam. Go sprzedaję. Go sprzedaję. Rau... Nie! Nie! Muszę czekać znowu na Szczęsnego. Nora sprzedaję. Już go sprzedaję. Doję, sprzedaję. Vlahovicia sprzedaję. Stama sprzedaję. Derem Militao biorę. Gaviego biorę.
Kantę biorę. I na razie tyle z tych paczek.
Mamy pewne wątpliwości co do naszej partnerki.
Była jakaś dziwna reklama. Dobra. Nie moje karty. Ile on jest? Dwa miliony. A Kamczyk? Ewelina Kamczyk. Mój klub, skład. Tylko kogo, kogo ja tu trafiłem? Nuno Mendes, elo. Nie, ta, ta, ele, nie ten. Ten. Do niego daję go. O, i to jest dobry skład. A jakiś prawy obrońca? On nie, no to może Koundé? O, i teraz fajnie. Wymianki, losowy trade. Mm, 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 mm. Zobaczymy, czy zgodzi się. By było nic za nic. Mm. I jeszcze tutaj nagrody. Jeszcze mamy nawet minigry, o to było fajne. To to jest, poziom pierwszy. To Mbappé. Dobra. Pedri? Nie. Hmm, kto to, kto to jest? Nie wiem. Do tego potem wrócę. To będzie Rafinha. Taką mam nadzieję. No i tak, to jest Rafinha. To Messi. Tak, to jest Messi pewnie. No tak.
Okej, to Busquets. No to będzie Cristiano Ronaldo. Hmm. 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 Nie wiem. Dobra, no to koniec. Drugi poziom. Hmm, osiemdziesiąt pięć pik. No to strzelam, że Pedri. Ledri. Pedri. Pedri. Okej. Czekajcie. Nie. Mam bardzo głupi pomysł. I to nie będzie on. Nie będzie. Lamine Yamal! O, to tego nie wiedziałem. Chociaż może było się tego domyślić. Okej, to tyle. No co to? To. To Dynamo Kijów. Jak to się pisze, to Kijów. Dynamo Kijów. Nie, dobra, to ja tego nie odgadnę. No to zacznę od F C Barcelony. Okej. Tutaj Real Madryt. Real Madryt. Okej. Juventus. Juventus. Okej. Liverpool. Liverpool. Okej, tutaj Fiorentina. Fioren.
Fiorentina. Fiorentina. Manchester United. Man United. Athletic Bilbao. Athletic. Nie wiem, jak to się... Athletic. Nie wiem. Bilbao. Nie, tutaj. No dobra, to nieważne, to tego nie zrobię. Nie wiem, jak to się pisze. Tutaj Torino. Torino. Tutaj Sevilla. Sevilla. Savi. Sevilla. Dobra, i na razie, i teraz nie robię tych, teraz to zrobię. No to jest fajna gierka. Y, tutaj takie coś się robi, aż się przegra po prostu. Mhm. No i tak to się właśnie robi. Takie coś. Okej, tutaj robię. I tak normalnie mówiąc, wrócę do was, jak skończę. Dobra, ja w tą gierkę właśnie już będę kończyć, dlatego y, odpauzowałem, no to tak, tak. Dobra. Urodziny jak... Pamiętam to z innego Smaku Games. Losuj. O, takiego bym... Takiego...
Mamy pewne wątpliwości co do naszej.
Była lekka pomyłka, ale je, jestem już.
Strzelam. Nie, dobra, ja w to nie gram. Ja teraz jakiś... Jakiegoś meczyka bym se pograł. Więc graj mecz towarzyski. Y, tutaj czekam, aż y, się to zrobi. Dobra, wychodzę. Okej, mecz się zaczyna. O, będzie z, z nimi ciężko mega. Przegram to no. No większość procent z nim przegram. Tak, chociaż ma mniejsze zgrania, ale większość procent on to chyba wygra. O, jeden jeden. dwa jeden! Jednak trzy jeden to jednak wygrałem. Mocniejsze zgranie. Yy, no i to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Nara, widzowie!